W niedzielnych spotkaniach czas na kolejną odsłonę z cyklu Szukajcie, a znajdziecie, w której przybliżamy Kościół katolicki wspólnie z ojcem Janem Strumiłowskim z Archiopactwa Cystersów w Jędrzejowie. Dziś z serii trudnych tematów porozmawiamy o podejściu do nadużyć w Kościele i czy Kościół powinien przepraszać i jakie jest podejście do przepraszania.
No, my możemy w ostatnim czasie zaobserwować jakiś taki wzmożony proces ujawniania pewnych sytuacji patologicznych w Kościele związanych z pedofilią, z nadużyciami seksualnymi. I właściwie jeżeli spojrzymy na reakcje wiernych, na reakcje ludzi, którzy są przywiązani do Kościoła, czasami reakcje hierarchów i reakcje duchowieństwa, one się plasują na takich dwóch biegunach. Na jednym biegunie mieści się wyparcie, uzasadnianie, że właściwie skala tych zjawisk jest bardzo mała, że pedofilia w Kościele to jest zaledwie, nie wiem, jakieś tam 5 promili, prawda, w skali wszystkich duchownych, że w innych środowiskach takie sytuacje zdarzają się dużo częściej i na te środowiska nie ma nagonki, czyli raczej próbujemy pokazać, że sprawa jest zbyt rozdmuchana w stosunku do rzeczywistej skali samego zjawiska. No i z jednej strony trudno nie przyznać racji, że faktycznie być może skala zjawiska jest rozdmuchana, ale nawet jeżeli byłby tylko i wyłącznie jeden przypadek w kościele pedofilii czy jakiegoś innego nadużycia, to jest o jeden przypadek za dużo, prawda? I jeżeli coś jest w małej skali, to nie znaczy, że za to już nie trzeba poczuwać się do winy i nie trzeba przepraszać. Także tutaj faktycznie takie podejście, ono jest po prostu złe, bo każde zło domaga się sprawiedliwości i zadośćuczynienia, więc my nie możemy patrzeć tylko i wyłącznie na skalę, no bo wtedy gdzie mamy ustawić próg tolerancji, prawda? Tego progu tolerancji w ogóle nie powinno być. Druga skrajna reakcja na nadużycia w Kościele, na ujawnianie tych nadużyć, to jest takie całkowite ukorzenie się, bicie czołem przed światem i przepraszanie i uznawanie siebie za winnym, prawda, zbrodni całego świata. I to też możemy zauważyć wśród wielu duchownych, którzy właściwie jeszcze chcieliby tym bardziej, prawda, pokazać jakieś takie swoje ukorzenie i przepraszać za to wszystko, co jest złe. To jest reakcja bardzo przyzwoita. I ona pokazuje pewnego rodzaju pokorę tych duchownych, świadomość zła, które jest wyrządzane. Zazwyczaj to przepraszają duchowni, którzy właściwie nie popełniają takich rzeczy, prawda? Oni przepraszają za swoich braci. Natomiast z taką postawą wiąże się pewnego rodzaju niebezpieczeństwo w generowaniu jakiegoś takiego wizerunku Kościoła, bo jeżeli Kościół przeprasza za czyny duchownych, co to znaczy, że Kościół przeprasza? Co my rozumiemy pod tym słowem Kościół tutaj? To znaczy, kto przeprasza? Instytucja, mistyczne ciało Chrystusa, oblubienica Chrystusa, bo to jest za każdym razem co innego znaczy. Jeżeli przeprasza instytucja, no to możemy się zastanowić, prawda, czy instytucja jest odpowiedzialna za działalność tych, którzy do tej instytucji należą i niewątpliwie tak. W pewnym sensie jest odpowiedzialna, ale też do pewnych granic. W pełni jest odpowiedzialna, jeżeli czyny członków instytucji wynikają z zasad panujących w instytucji. Jeżeli my spojrzymy na Kościół, to tak naprawdę każdy, kto dopuszcza się jakiegokolwiek grzechu, Nie realizuje nauczania Kościoła, ale sprzeciwia się Kościołowi. Prawda? Czyli jeżeli mamy do czynienia z księdzem pedofilem, to jest ksiądz, który miał głosić Ewangelię Bożą, natomiast on jej nie głosił. On zrobił coś, co jest przeciwne Kościołowi i tak naprawdę ten ksiądz powinien po pierwsze przeprosić i wynagrodzić ofiarom swoim, a po drugie winny jest też przeprosinom Kościoła. Tutaj możemy powiedzieć, że Kościół postępuje naprawdę źle, Kościół jako instytucja, prawda, w momencie, kiedy nie domaga się sprawiedliwej kary dla swoich kapłanów, ponieważ wtedy sam powoduje taką sytuację, że my nie patrzymy na tych ludzi, którzy źle postępują, jako tych, którzy krzywdzą również Kościół Święty. Natomiast dogmaty Kościoła mówią, że Kościół jest święty i my już dzisiaj nie za bardzo rozumiemy, na czym polega ta świętość Kościoła. I kiedy Kościół zaczyna przepraszać, to rodzi się pytanie, czy my w tym momencie nie dajemy takiej informacji, że Kościół tak naprawdę nie jest święty. Po prostu jest grzeszny, bo ma za co przepraszać. Mi się wydaje, że jeżeli spojrzymy na Kościół właśnie w takiej perspektywie wiary, no to możemy dostrzec tych, którzy należą do Kościoła, którzy tworzą to mistyczne ciało i oni jeszcze, prawda, są ludźmi grzesznymi, to jesteśmy my. Jeszcze jesteśmy ludźmi grzesznymi, nie realizujemy postulatów nauczania Kościoła, bo jeżeli je zrealizujemy, to będziemy świętymi, natomiast sam Kościół w swoim nauczaniu jest doskonały. On naprawdę nigdy nie sprzeciwił się Chrystusowi. Jeżeli Ewangelia powiedziała tak, to czasy mogą się zmieniać, prawda? Świat może naciskać, natomiast Kościół jest wierny Ewangelii i nie może się cofnąć nawet o krok. I to jest świętość Kościoła, to jest piękno Kościoła. I kiedy Kościół przeprasza, no to mi się wydaje, że my powinniśmy to rozumieć w taki sposób, w jaki matka przeprasza za swoje dzieci. Matka może być naprawdę wspaniałą, świętą, doskonałą matką i starać się wychować swoje dzieci jak najlepiej, przekazywać im tylko i wyłącznie najlepsze wzorce i dawać im najlepsze rady. A i tak może zdarzyć się, że dziecko pójdzie złą drogą. I co jest ciekawe, kiedy ktoś skarży się na takie dziecko do matki, to matka przeprasza. Ona przeprasza, prawda, za swoje dziecko, chociaż dziecko często nie poczuwa się do winy. I chyba podobnie jest z Kościołem. Kościół jest matką, jest naszą matką i jest święty, jest doskonały. Natomiast my, dzieci Kościoła, nie dorastamy do tej świętości i grzeszymy. I ta matka, ona przeprasza. Tu chodzi o to, że przeprosiny, one są na miejscu. Natomiast nie powinniśmy ich rozumieć, jakoby Kościół, prawda, przyznał się, że nie jest doskonały, że nie jest święty, nie jest idealny, ponieważ wydaje mi się, że często właśnie wobec ludzi, którzy są wrodzy Kościołowi, są poza Kościołem, prawda, oni tego oczekują, żeby Kościół przestał rościć sobie pretensje do jakiegoś takiego wzorca moralnego, prawda, żeby przestał rościć sobie pretensje do idealności i świętości, bo przecież fakty pokazują, że tak nie jest. Natomiast my jesteśmy zobowiązani do ewangelizacji tych ludzi, czyli jesteśmy zobowiązani do tego, żeby w tym świecie, który właśnie żyje według zasad grzechu, egoizmu, egocentryzmu, światowości, gdzie jest rozpychanie się łokciami i walka o swoje dobro, pokazać, że Kościół jest tą przestrzenią, w której obowiązują inne zasady.
I jeżeli my do tego nie dorastamy, no to Kościół nie rezygnuje właśnie z tak wysokiego progu swojej świętości i kiedy przeprasza, to nie przyznaje się do tego, że coś w jego nauczaniu jest nie tak, ale przeprasza tylko i wyłącznie za swoje dzieci. Powinniśmy przeprosić, bo każdy czyn nadużycia seksualnego jest czynem skandalicznym, natomiast właściwie Kościół pierwszy powinien być tym, który egzekwuje sprawiedliwość, bo w tym momencie podkreśla, prawda, że to nie jest zgodne z moją tożsamością, z moim nauczaniem, nie tego uczyłem moje dziecko.
Czy istnieje także zobowiązanie wobec tych, którzy zostali skrzywdzeni?
To jest pierwsze zobowiązanie, prawda, ponieważ jeżeli Kościół przekazuje Ewangelię, która jest święta, która właśnie ma otoczyć człowieka opieką i prowadzić go do zbawienia, zbawienia od wszelkiego zła, no to przede wszystkim Kościół powinien, i w swojej doktrynie to ma, prawda, zatroszczyć się o tych, którzy są uciskani, o tych, którzy właśnie doświadczyli jakiejkolwiek złości czy agresji. I z samej Ewangelii już widać, prawda, że obowiązkiem Kościoła jest chronić właśnie tych, którym zagraża jakiekolwiek zło. A w drugiej dopiero kolejności, prawda, zajmować się egzekwowaniem sprawiedliwości i zbawieniem tych, którzy są oprawcami. I też oczywiście nie możemy zapominać o tym, że sprawcy tych wszystkich haniebnych czynów, chociaż to jest trudne do pojęcia, oni też powinni być objęci troską Kościoła. Też powinniśmy mieć na uwadze nie tylko ukaranie ich, ale ich zbawienie. W tym też przejawia się świętość Kościoła. Nie pobłażanie, ale zbawienie, doprowadzenie ich do zdrowia duchowego, do dobra.